Google właśnie pokazało serię Pixel dziesięć z nowym procesorem Tensor G pięć, który jest szybszy nawet o sześćdziesiąt procent w A I i trzydzieści cztery procent w G P U. Pixel dziesięć ma dwanaście gigabajtów RAMu do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów miejsca na dane, ekran sześć i trzy dziesiąte cala o jasności trzy tysiące nitów i pierwszy raz w podstawowej wersji potrójny aparat z pięciokrotnym zoomem optycznym. Pixel dziesięć Pro i Pro X L to jeszcze jaśniejsze wyświetlacze do trzech tysięcy trzystu nitów, aparat pięćdziesiąt megapikseli z optyczną stabilizacją i nawet stukrotnym zoomem oraz aparat do selfie czterdzieści dwa megapiksele. Bateria wytrzyma do trzydziestu godzin, a obudowa z aluminium i szkła Victus dwa ma certyfikat I P sześćdziesiąt osiem. Google obiecuje też siedem lat aktualizacji i wprowadza Pixel Snap, czyli magnetyczne mocowania do ładowarek i akcesoriów z szybkim ładowaniem do dwudziestu pięciu watów. Jest też Pixel Watch cztery, jaśniejszy, z większą baterią do czterdziestu godzin pracy i komunikacją satelitarną S O S, nawet bez zasięgu, niestety niedostępny w Polsce. Podobnie jak Pixel dziesięć Pro Fold. Jak podobają się Wam nowe Pixele? Dajcie znać w komentarzach.